To kolejne gospodarstwo, które zdjęło nawigację innej chińskiej marki. A realizujemy tutaj inwestycję na 4 nawigacje Nx612 oraz miernik plonu w najnowszym wydaniu od FarmTRX. Dodatkowo zakładamy stację sygnałową RTK CHCNAV P5. Pan Marek zauważył, że oprogramowanie CHCNAV AGNAV 5 jest bardzo intuicyjne. W ramach dotacji Rolnictwo 4.0 została otwarta licencja na oprogramowanie do zarządzania gospodarstwem FarmMaster. To był bardzo intensywny dzień pracy. Zespół Navi Polska pozdrawia. Do usłyszenia.